Witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do kolejnego filmu. Dzisiaj porażki wizerunkowe, propagandowe strony ukraińskiej i strony rosyjskiej w trwającym od kilku dni, kilku tygodni już niestety konflikcie na Ukrainie. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do przedstawienia tych porażek, wyjaśnienie, dlaczego pojawia się Mig-21. Otóż Mig-21, który został <clears throat> na początku marca zniszczony, należał do rumuńskich sił powietrznych i za chwilę o tym szerzej, ale wydaje się, że to była jedna z wpadek strony ukraińskiej. Zanim jednak do tego przejdziemy, kilka słów na temat tego, dlaczego nie ma kolejnego filmu omawiającego działania powietrzne na Ukrainie. Te filmy cieszą się dużą popularnością, za co Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Natomiast zasada, jaka była od samego początku przy tworzeniu tych filmów, to sięganie po materiały rosyjskie i sięganie po materiały ukraińskie, żeby nie zamienił się film w materiał propagandowy, gloryfikujący jedną stronę i oczerniający drugą stronę. Wychodzę z założenia, że obie strony podczas wojny popełniają błędy, dopuszczają się różnych aktów, które z perspektywy czasu będą różnie oceniane i właśnie dlatego staram się sięgać po materiały dwóch stron, żeby zachować pewien obiektywizm. Niestety od pewnego czasu na terenie Unii Europejskiej utrudnione jest korzystanie z materiałów wytwarzanych, tak to bym powiedział, przez stronę rosyjską, między innymi z portalu Sputnik Polska. Jest on wyłączony, podobnie jak rosyjski Sputnik. Można się połączyć jeszcze ze Sputnikiem bodajże łotewskim. Można także śledzić oficjalne konto agencji informacyjnej TASS, natomiast do wielu innych źródeł dostępu nie ma. Tak czy inaczej, na portalach zachodnich pojawiają się informacje, na portalach prowadzonych w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych pojawiają się informacje, to są portale specjalistyczne, o licznych porażkach odnoszonych przez obie strony. Najgłośniejszą z nich wydaje się zestrzelenie MiGa-21 należącego do rumuńskich sił powietrznych przez ukraińską obronę przeciwlotniczą, dokładniej przez zestaw rakietowy S-300. Okazuje się, że nie jest to pierwsza wpadka ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, która już kilka lat wcześniej popełniła podobny błąd. Otóż 4 października 2001 roku ukraińska obrona przeciwlotnicza miała zestrzelić cywilny samolot pasażerski należący do linii Siberian Airlines. Samolot Tu-154, który leciał do Rosji o godzinie 13:45 czasu lokalnego, został zestrzelony przez zestaw przeciwlotniczy z wybrzeża Krymu, wówczas jeszcze kontrolowanego przez Ukrainę, na wysokości miasteczka Primorski. Na pokładzie znajdowało się 78 pasażerów i członków załogi, w tym 40 obywateli Izraela i 38 Rosjan, w tym 12 członków załogi, łącznie 78 osób. Wszyscy niestety zginęli, zaś samo wydarzenie zostało uznane za nieszczęśliwy wypadek. Obecnie okazuje się, że wydarzenia z 3 marca, kiedy to doszło do rozbicia się samolotu Mig-21 oraz śmigłowca IAR-330 Puma, również były spowodowane błędem operatorów ukraińskiej obrony przeciwlotniczej. Według doniesień portalu Military Watch Magazine we wraku samolotu Mig-21 znaleziono również elementy rakiety przeciwlotniczej S-300 wystrzelonej najprawdopodobniej przez stronę ukraińską. W wyniku tego ataku rakietowego wykonanego pomyłkowo w wyniku błędu ukraińskiej obrony przeciwlotniczej zniszczony został również rumuński śmigłowiec S-330 Puma, który właśnie widzimy. No jest to maszyna dosyć zaawansowana wiekowo, natomiast dobrze się spisuje w rumuńskich warunkach. No widać, że to jest całkiem udana konstrukcja, że dużo można nią zrobić. Samo śmigłowiec, który został utracony, wykonywał misję poszukiwania utraconego pilota. Niestety w wyniku tych wydarzeń, które miały miejsce 3 marca, zginęło 8 rumuńskich lotników, nie biorących oczywiście udziału w konflikcie na Ukrainie. Okazuje się jednak, że nie jest to jedyna wtopa w cudzysłowie ukraińskiej obrony przeciwlotniczej podczas tego konfliktu. Mieliśmy już dwa takie przypadki. Pierwszy no to był ten samolot cywilny, drugi ten MiG, a teraz mamy informację również z tego wspomnianego wcześniej portalu o trzecim takim wypadku. Tym razem dotyczy to samolotu Su-27. Jak pamiętamy, już w pierwszych godzinach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego jeden z pilotów ukraińskich uznał, że nie ma dla niego odpowiedniego lotniska do lądowania po locie bojowym na terenie Ukrainy i ewakuował się do Rumunii, skąd po kilku dniach został razem z samolotem odstawiony do na Ukrainę. Natomiast okazuje się, że już w pierwszych godzinach podczas wyprowadzania spod uderzenia rosyjskiego Ukraińcy utracili jeden samolot Su-27, który został zniszczony omyłkowo przez własny zestaw przeciwlotniczy. Pojawiło się nawet zdjęcie tego samolotu, które właśnie widzimy. Przedstawia ono zniszczony samolot ukraiński Su-27, który spadł w pierwszych godzinach wojny niedaleko Kijowa. To jednak nie wszystko, jeśli chodzi o porażki, a może raczej o nieudane akcje strony ukraińskiej. Od początku wojny jesteśmy karmieni różnego rodzaju nagraniami na temat drona Bayraktar, którego tutaj widzimy na nagraniu, który okazuje się bardzo skuteczny, który likwiduje kolejne rosyjskie kolumny nieomalże na zawołanie. Tymczasem okazuje się, że nie jest to jedyny typ drona używany przez stronę ukraińską. Oprócz takich nowoczesnych pojazdów, a raczej statków powietrznych, Ukraina dysponuje również starszym sprzętem. Jednym z takich starszych dronów jest Tu-141 Striż produkcji radzieckiej. I właśnie dwa bezpilotowe statki powietrzne tego typu w ostatnich dniach się rozbiły. Jeden na terenie Zagrzebia, stolicy Chorwacji, drugi na Krymie. O ile pojawienie się maszyn tego typu na Krymie jest zrozumiałe, o tyle już pojawienie się Striża nad Zagrzebiem, czyli nad Chorwacją, która leży w troszeczkę inną stronę, jest już niezrozumiałe i stanowi zapewne poważny błąd strony ukraińskiej. Kolejną, może nie tyle prowokację, ile kolejny poważny błąd armii ukraińskiej, która po zestrzeleniu tego Miga-21 rumuńskiego próbuje tutaj podejmować jakieś działania, które mogą zostać przez kogoś o bardzo złej woli opacznie zrozumiałe. Świadczy to z jednej strony o poziomie wyszkolenia, a z drugiej strony świadczy to też o jakości ukraińskiego sprzętu, który znajduje się w ich zapasach mobilizacyjnych. No dobrze, a więc mamy tutaj już kilka takich przypadków świadczących niezbyt dobrze o morale, o wyszkoleniu strony ukraińskiej. Pora na Rosjan, na których, myślę, wiele osób czekało. Pierwsza sprawa, która rzuca się w oczy, to kompletny brak przygotowania strony rosyjskiej na działania dronów Bayraktar. Ukraińcy od samego początku wojny donoszą, publikują takie filmy jak ten tutaj widoczny, ze zniszczeń rosyjskich kolumn. Rosjanie w odpowiedzi donoszą o zniszczeniu kolejnych dronów Bayraktar i można odnieść wrażenie, że Ukraińcy stracili tych dronów, czytając rosyjskie komunikaty, więcej niż mieli na początku wojny.
I jest to możliwe, ponieważ kilka dni po rozpoczęciu wojny doszło do przekazania kolejnej partii zamówionych dronów, ale wydaje się, że tych dronów Ukraińcy mają albo za dużo, to znaczy więcej niż zamówili, albo Rosjanom nie udaje się niszczyć takich ilości dronów, o jakich mówią, więc są tutaj nieskuteczni i publikują informacje, które są niepotwierdzone. Pozostając w temacie dronów, od kilku dni pojawiają się informacje o wykorzystaniu samolotów AN-2, widocznych tutaj właśnie na zdjęciu i na nagraniu, w charakterze dronów. Pojawiają się przy tym niesprawdzone informacje, publikowane zapewne przez jakichś domorosłych tak zwanych specjalistów, zgodnie z którymi jest to kompletnie przestarzały sprzęt, który nie nadaje się do niczego i jego użycie ma świadczyć o słabości strony rosyjskiej. Wprost przeciwnie, no to jest lekcja wyciągnięta z wojny o Górny Karabach, podczas której samoloty AN-2 były wykorzystywane jako drony. No tylko tutaj nie jest prawdą, że załogi tych samolotów wyskakiwały tuż przed skierowaniem ich nad rejon operowania nieprzyjacielskiej artylerii przeciwlotniczej. Te samoloty były kierowane radiowo. Jeżeli zatem prawdą są te zdjęcia, które widzimy, to opowieści o słabości czy niemyśleniu strony rosyjskiej trzeba włożyć między bajki. Kolejna znacząca porażka strony rosyjskiej to pojawianie się w internecie takich nagrań jak to, które tutaj widzimy, na którym z jednej strony żołnierze rosyjscy, piloci rosyjscy są traktowani niezgodnie z obowiązującymi konwencjami dotyczącymi jeńców wojennych, a z drugiej strony ujawniają informacje, których nie muszą ujawniać. Z jednej strony jest to porażka strony rosyjskiej, bo pokazuje to, że nie potrafili odpowiednio przygotować swoich pilotów. Z drugiej strony sam fakt zestrzelenia tych lotników jest w pewnym stopniu porażką dla Rosjan. No ale z trzeciej strony publikacja takich materiałów nie wiem, czy robi dobrą robotę dla strony ukraińskiej, ponieważ no, na przykład zerwanie tego kombinezonu, który tutaj jeden z lotników na sobie miał, nie wiem, czym było uzasadnione, a budzi to pewne wątpliwości. Może w przyszłości być wykorzystane przeciwko stronie ukraińskiej. A skoro już poruszyliśmy temat zestrzeleń i zestrzelonych rosyjskich maszyn, to pojawianie się takich nagrań, które sugerują, że sprzęt rosyjski spada dosyć łatwo z nieba, raczej również nie pomaga Rosjanom i stanowi dla nich poważną porażkę propagandową. Sprzęt produkcji rosyjskiej był przez wiele lat uważany za bardzo dobry, bardzo tani i łatwą alternatywę, tanią alternatywę dla droższych śmigłowców czy samolotów wojskowych produkcji amerykańskiej czy nawet europejskiej.
Okazuje się jednak, że ten najnowszy śmigłowiec Kamov Ka-52, który tutaj widzimy na materiale starszym dostępnym z zasobów RIA Nowosti, nie jest wcale taki cudowny i nie jest taki trudny do zestrzelenia, ponieważ od początku operacji wojskowej na Ukrainie Rosja co najmniej kilka śmigłowców tego typu utraciła. Wszystko to wskazuje dosyć jednoznacznie na to, że konflikt będzie jeszcze trwał dosyć długo, że jedna i druga strona odnosi sukcesy, ale jedna i druga strona odnosi również bolesne porażki. Chciałbym móc powiedzieć, że pod względem propagandowym, tak jak to wygląda z mojej perspektywy, patrząc na to z boku, zachowując pewien obiektywizm, gorzej przedstawia się sytuacja Rosjan, ale tak w zasadzie to pomijając fakt, że Rosjanie stracili całkiem sporo sprzętu i pokazali, że ten sprzęt nie do końca radzi sobie z nowoczesnymi zestawami przeciwlotniczymi, których Ukraińcy dostali całkiem sporo, to bardziej bolesne pod względem politycznym mogą okazać się porażki Ukraińców, którzy jednak zestrzelili stronie nie biorącej udziału w konflikcie dwa statki powietrzne. Kolejny krytyczny dla strony ukraińskiej moment, no to jest pojawienie się ich drona, ich statku powietrznego bezpilotowego nad Zagrzebiem i tam rozbicie się tego statku. Szczęście od Boga, że nikomu nic się nie stało, bo gdyby doszło do jakichś strat wśród ludności cywilnej, no to wówczas byłby problem. No cóż, zobaczymy, jak to się rozwinie. To na pewno nie jest jeszcze koniec tego konfliktu. Potrwa to jeszcze całkiem sporo niestety. Pociągnie za sobą duże straty po obu stronach. Dziękuję Państwu za uwagę. No, miejmy nadzieję, że w tym całym szaleństwie widać już koniec albo przynajmniej początek końca, że dojdzie do zakończenia tego konfliktu. Zapraszam Państwa do komentowania, zapraszam do subskrybowania kanału po raz kolejny. A jeśli chcecie Państwo, abym przygotował materiał o historii ukraińskich sił powietrznych od ich początku w roku 18 do chwili obecnej, to również proszę o komentarz na ten temat. Dziękuję bardzo, jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.